Czołem piloci, z tej strony rootsrat, czyli komandor Matthias Shallowgrave. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poradnika totalnego do gry Elite Dangerous. Dzisiaj zaczynamy nową miniserię, w której przyjrzymy się misjom dostępnym dla gameplayu w statku oraz w łaziku. Oczywiście są też misje FPP dostępne dla gameplayu naszą postacią, ale je omówimy sobie w późniejszej części tego poradnika, kiedy już zajmiemy się konkretnie dodatkiem Odyssey. Także pamiętajcie, cokolwiek dzisiaj usłyszycie, dotyczy tylko misji, które można wykonać w statku lub w łaziku. I w pierwszym odcinku tej miniserii opowiem Wam, skąd i jak brać misje. Nauczymy się też obsługi Mission Board, a na koniec opowiem Wam trochę o misjach pasażerskich. W kolejnych odcinkach natomiast przyjrzymy się już pozostałym rodzajom misji. Misje dla statku i łazika dostępne są na liście Mission Board, wszędzie tam, gdzie możemy zadokować. W dowolnej lokacji, gdzie możemy poprosić o dokowanie i mamy dostęp do usług danej stacji, osady czy miasta, znajdziemy wspomniany Mission Board, a w nim różne rodzaje misji do wykonania statkiem lub łazikiem. Typy misji, które są dostępne w danej lokacji, zależą od kilku czynników, takich jak odległość do najbliższych systemów, przynależność do danego supermocarstwa, rodzaj rządów frakcji zlecających misje, typ ekonomii na stacji oraz stany BGS panujące w danym systemie dla danej frakcji. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie, nagrody za misję, to zasada jest prosta. Im trudniejsze lub bardziej czasochłonne zadanie, tym jest ono lepiej płatne. Dodatkowo, i to jest też bardzo ważne, wielkość wynagrodzenia zwiększa się proporcjonalnie do wzrostu naszej reputacji u zlecającej daną misję frakcji. To znaczy, im mamy większą, lepszą reputację z daną frakcją, tym lepiej będzie ona nam za tę misję płacić. Po kliknięciu w odpowiednią opcję na stacji pokaże się nam menu, z którego możemy wybrać Community Goals, Mission Board lub Passenger Lounge. Community Goalami nie będziemy sobie w tym odcinku zaprzątać głowy, a w Passenger Lounge znajdziemy natomiast pasażerów czekających na przewóz lub turystów chcących zwiedzać galaktykę. Nimi zajmiemy się za chwilę, ale na razie przyjrzyjmy się samej Mission Board. Zanim to jednak zrobimy, dodam jeszcze szybko, że czasami misje możemy też dostać od kontaktów NPC-ów podczas lotu statkiem w supercruisie. Zdarza się to niezbyt często i wymaga pozostania w jednym systemie przez około 30-40 minut i takiego po prostu zwykłego, dynamicznego gameplayu w jednym systemie.
Zdarzy się też, że już na przykład podczas wykonywania danej misji skontaktuje się z nami powiedzmy konkurencyjna frakcja i zaoferuje na przykład nagrodę za zdradę i dostarczenie towaru czy danych do innej niż wymagana przez oryginalną frakcję lokacji. Wtedy nasza misja się zmienia dynamicznie też podczas jej wykonywania. Mission Board dzieli się na kilka sekcji. W górnej części znajdziemy listę frakcji oferujących misje w lokacji, w której jesteśmy zadokowani. Mamy tutaj pokazaną przynależność danej frakcji przez ikonki, jak również naszą reputację właśnie z daną frakcją. Przypominam, że od tej reputacji zależy m.in. wynagrodzenie, które zostanie nam zaoferowane za misję. Po najechaniu kursorem na daną frakcję, czy też portret przedstawiciela danej frakcji, pokaże się nam okienko ze szczegółowymi informacjami na temat tejże frakcji. Natomiast klikając w portrety kontrahentów możemy odfiltrować sobie listę misji, tak żeby pokazywała tylko te oferowane przez właśnie zaznaczone frakcje. To tyle, jeżeli chodzi o górną część Mission Board. Natomiast z prawej strony znajdziemy małe podsumowanie naszej obecnej sytuacji. Ile misji zaakceptowaliśmy, dostępne miejsce w ładowni i zasięg skoku naszego statku. Natomiast całą dolną część ekranu zajmują panele reprezentujące poszczególne typy misji. Możemy tutaj wyświetlić wszystkie misje dostępne na danej stacji albo tylko poszczególne ich typy. Po kliknięciu na dany panel dostaniemy odfiltrowaną listę misji tego typu. Zanim przyjrzymy się jeszcze tym misjom, dodam, że nad tą listą znajduje się dodatkowy filtr, który wyświetli tylko konkretny typ nagrody za misję. Mogą to być kredyty, materiały inżynierskie, towar do handlu, który możemy sobie później sprzedać, zwiększenie naszej reputacji z frakcją lub zwiększenie wpływów frakcji w tym systemie. No i na końcu mamy jeszcze All Choices, czyli pokazanie wszystkich typów nagród. Dodam tu jeszcze szybko, że aby wybrać jako nagrodę towar do handlu, musimy mieć oczywiście wolne miejsce w ładowni, żeby ten towar później przyjąć na pokład. Na przykład, jeżeli interesuje nas zwiększenie reputacji z daną frakcją, możemy sobie wybrać z listy Reputation i na liście teraz zobaczymy, która z misji oferuje jako jedną z nagród właśnie reputację, czy też wzrost reputacji z daną frakcją, a która takiej nagrody nie oferuje.
Znajdziemy tutaj też informację o głównym celu misji i o systemie docelowym wraz z odległością od naszej obecnej lokacji. Dodatkowo kolor zakładki zdradzi nam ogólny poziom trudności danego zadania. Zielony to misje łatwe, żółty średnie, a czerwony trudne. Każdy konkretny rodzaj misji ma też swoją osobną ikonkę, dzięki temu możemy je bardzo łatwo rozróżnić na pierwszy rzut oka. Oprócz tego możemy tutaj znaleźć kilka dodatkowych oznaczeń. Ikonka Winga oznacza, że misja jest na tyle trudna, że zalecane jest wykonanie jej w kilka osób, a nie samemu. Nic oczywiście nie stoi na przeszkodzie, żeby spróbować, ale gra daje nam tutaj do zrozumienia, że czeka nas trudne lub czasochłonne zadanie. Może to oznaczać na przykład mocno zinżynierowane statki wrogów lub ogromną ilość towaru do przewiezienia. Ikonka czaszki oznacza wyjątkowo duży poziom zagrożenia w danej misji. Pojawia się ona tylko przy misjach czerwonych. Ikonka łańcucha oznacza, że jest to kontynuacja misji, którą wcześniej już wykonaliśmy. Może to być na przykład zlecenie zabójstwa kogoś, kogo wcześniej wytropiliśmy przez hakowanie jakiegoś terminalu, albo, nie wiem, odebranie towaru wyprodukowanego z wcześniej dostarczonych półfabrykatów i tym podobne rzeczy. Misje, które posiadają w tytule Imperial lub Federal Navy albo na przykład For Naval Intelligence, są od marynarki wojennej Imperium lub Federacji, a ich wykonanie spowoduje awans do kolejnej rangi wojskowej dla danego supermocarstwa. I na koniec pod listą dostępnych misji znajdziemy misje wyszarzone, których nie możemy zaakceptować z jakiegoś powodu. Może to być na przykład zbyt niski poziom reputacji ze zleceniodawcą, za mało miejsca w ładowni na wymagany towar, ale może się też na przykład zdarzyć, że misja wiedzie do lokacji, w której nie możemy zadokować naszym obecnym statkiem, bo jest po prostu za duży. W każdym razie powód, dla którego tej misji nie możemy wziąć, zawsze będzie podany z prawej strony pod informacjami o frakcji, która zleca nam daną misję. To wszystko może wydaje się skomplikowane na pierwszy rzut oka, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że po kilku wykonanych misjach obsługa Mission Board okaże się bardzo intuicyjna i będziecie śmigać aż miło. Tymczasem przyjrzyjmy się teraz poszczególnym typom misji. W tym odcinku poradnika tej miniserii o misjach przyjrzymy się jeszcze misjom pasażerskim, natomiast pozostałe typy omówimy sobie już w kolejnych odcinkach.
Na początek wybrałem misję typu pasażerskiego, bo są one stosunkowo proste. Do wykonania takich misji potrzebne są nam po prostu kabiny pasażerskie i nic więcej, które dzielą się na cztery klasy. Od najgorszych i najtańszych po najlepsze i najdroższe. Economy, czyli ekonomiczne, Business, czyli klasa biznesowa, First Class, czyli pierwsza klasa i Luxury, czyli kabiny luksusowe, których tutaj akurat na tej stacji niestety nie ma. Należy tutaj pamiętać, że te kabiny właśnie luksusowe możemy zainstalować tylko i wyłącznie na statkach typowo pasażerskich. W chwili nagrywania tego materiału są to wszystkie statki producenta South Kruger, czyli Delfin, Orka oraz Beluga. Tylko na nich możemy zainstalować kabiny klasy Luxury, natomiast Economy, Business oraz First Class możemy zainstalować na dowolnym statku. I teraz im bardziej intratna jest misja pasażerska, tym lepszej kabiny ona wymaga. Na naszym statku do przewozu pasażerów warto jest mieć też przestrzeń ładunkową, bowiem od czasu do czasu nasi pasażerowie będą chcieli, żebyśmy spełnili ich zachcianki w postaci zakupu kilku jednostek jedzenia, ubrań czy sprzętu elektronicznego. Wiem, że to brzmi trochę dziwnie, ale najwidoczniej w świecie Elite całkowicie normalne jest proszenie taksówkarza czy kierowcy autobusu o nowe spodnie albo <laughs> najnowszy model telefonu komórkowego pod groźbą niezapłacenia pełnej kwoty za usługę transportową. Tak czy siak, jeżeli mamy już odpowiednio wyekwipowany statek, to możemy przejść do samych misji pasażerskich. Przypominam, że zrobimy to z głównego menu stacji, wchodząc na opcję Passenger Lounge. Misje pasażerskie dzielą się na dwa rodzaje: transport grupowy oraz indywidualny. Jest to nieco mylące, bo w obydwu przypadkach mamy do czynienia z grupami pasażerów. Różnica polega na tym, że w transporcie grupowym przewozimy pasażerów z jednej lokacji do drugiej, z A do B. Po zadokowaniu w punkcie docelowym opuszczają oni nasz pokład, a my możemy odebrać nagrodę. W transporcie indywidualnym jest nieco inaczej, bo tutaj nasi pasażerowie chcą odwiedzić jedną albo więcej lokacji, przeważnie są to boje turystyczne albo inne ciekawe miejsca w galaktyce, a następnie trzeba ich bezpiecznie odstawić do portu macierzystego i dopiero tam zainkasować nagrodę. Kolejna różnica polega na sposobie przewozu naszych gości. Pasażerów grupowych możemy upychać w kabinach, jak nie przymierzając sardynki w puszce. To znaczy, jeżeli mamy grupę pasażerów, która liczy mniej osób niż pojemność naszej kabiny pasażerskiej, to resztę miejsc w tej kabinie możemy zapełnić grupą pasażerów z innej misji. Innymi słowy, w jednej kabinie możemy ulokować pasażerów z więcej niż jednej misji.
Jak również, jeżeli mamy do wzięcia więcej pasażerów niż miejsca w tylko jednej kabinie, na przykład tak jak tutaj, to są szczegóły misji, którą tutaj sobie otworzyłem. I w tej konkretnej misji mamy 12 pasażerów czekających na przelot. To jest cała grupa pasażerów z tej jednej misji. Jak widzimy, mam tutaj dwie kabiny klasy biznesowej, natomiast mogą one pomieścić po 6 pasażerów każda. I w tego typu misji grupowej możemy rozlokować tych 12 pasażerów po 6 w każdej kabinie. Inaczej sprawa ma się przy przewozie indywidualnym. Tutaj jedna grupa pasażerów może zająć tylko jedną kabinę i mimo tego, że mogą w niej być jeszcze wolne miejsca, to kolejną grupę musimy już ulokować w innej, osobnej kabinie. I tutaj mamy przykład misji indywidualnej, gdzie mamy trzech pasażerów, natomiast po rozlokowaniu ich w kabinie zajęli oni właśnie trzy miejsca i mamy tam jeszcze jedno wolne miejsce. I teraz gdybym miał kolejną misję na przewóz indywidualny z jedną tylko osobą, to już tej jednej osoby nie mógłbym umieścić w tej samej kabinie, tylko musiałbym ją umieścić w jednej z tych trzech pozostałych wolnych kabin. Idąc dalej, jeżeli mowa o pasażerach indywidualnych, to są oni, a w zasadzie przewodnik danej grupy indywidualnej jest opisany kilkoma atrybutami, które musimy wziąć pod uwagę przy akceptacji takiej misji. Atrybuty te sprawdzimy, klikając na Passenger Profile pod portretem NPC zlecającego nam misję. Atrybuty sprawiają, że pasażerowie mają pewne oczekiwania i jeżeli nie zostaną one spełnione, to spadnie ich zadowolenie z wykonywanej usługi, co przełoży się na niższą zapłatę za misję albo nawet spowoduje prośbę o natychmiastowe odstawienie ich do najbliższego portu i całkowitą odmowę zapłaty oraz sfejlowanie misji. I teraz każdy z tych atrybutów ma jakby dwie strony. I pasażer może być strachliwy, czyli cowardly. W tym przypadku spadek zadowolenia powodują uszkodzenia poszycia, czyli hulla naszego statku. Przeciwieństwem natomiast jest atrybut stoic, który oznacza, że ten pasażer nie zareaguje negatywnie na uszkodzenia. Dalej mamy niecierpliwy, czyli impatient. Tutaj spadek zadowolenia powoduje opóźnienie w wykonaniu misji. I przeciwieństwem tego jest laid back. Tutaj opóźnienia w wykonaniu misji nie powodują spadku zadowolenia. Dalej mamy high value target. Ci pasażerowie mogą być celem ataku wrogich statków. Przeciwieństwem jest low value target.
Dalej mamy neutral lub lawful, czyli neutralni lub przestrzegający prawa. Praworządni. Wykonywanie nielegalnych działań podczas ich transportu spowoduje odpowiednio mały dla neutralnego lub duży dla praworządnego spadek zadowolenia. Dalej mamy secretive. Tutaj spadek zadowolenia spowoduje dowolny skan naszego statku, czy to przez stację, czy przez dowolny inny statek. Pasażerowie mogą być też wymagający, czyli demanding. Ci pasażerowie mogą mieć różne zachcianki podczas transportu, o czym wspominałem już wcześniej. I dalej mamy kryminalista, czyli criminal, i ten pasażer nie ma nic przeciwko nielegalnym akcjom, ale jeżeli przeskanują nas systemowe siły bezpieczeństwa, to zostaniemy natychmiast przez nie zaatakowani. Oprócz tego wszystkiego, niektórzy pasażerowie są również oznaczeni jako VIP, czyli VIPy, i te misje są zazwyczaj lepiej płatne, ale również bardziej ryzykowne. No i tutaj mamy właśnie jako przykład takiego właśnie VIP-a, czyli za wykonanie tej misji dostaniemy trochę więcej kasy. Nasz Roy Shredder jest również stoikiem, czyli nie rusza go niebezpieczeństwo, jakiekolwiek uszkodzenie naszego statku nie ma wpływu na jego satysfakcję z naszej usługi. Jest wychillowany, laid back, czyli opóźnienie w wykonywaniu misji też nie ma na niego wpływu. Jest to cel niskiej wartości, czyli nie zostaną za nami wysłani jacyś bounty hunterzy, żeby go znaleźć. Natomiast jest to pasażer sekretny, secretive. To oznacza, że skan przez dowolny statek oznacza spadek jego zadowolenia i jest on również kryminalistą, a to znaczy, że w przypadku skanu przez statki policyjne zostaniemy natychmiast zaatakowani. Jak więc widać, w zależności od sytuacji czasami musimy być nieco lepiej przygotowani, jeżeli chodzi o dobór wyposażenia i statku, na który zainstalujemy kabiny pasażerskie, ale z drugiej strony takie misje mogą okazać się naprawdę intratnym zajęciem, tym bardziej jeśli mamy ze zlecającą frakcją reputację na poziomie Allied. Bo pamiętajmy, tak jak mówiłem na samym początku, że im wyższa reputacja, tym lepiej płatne misje. Należy też zauważyć, że wiele indywidualnych misji pasażerskich ma za cel podróży jakąś odległą lokację w kosmosie. Czasami są to systemy leżące kilkanaście nawet tysięcy lat świetlnych od bańki, a to oczywiście oznacza, że zabieramy naszego pasażera tak naprawdę na wyprawę eksploracyjną, co oczywiście również przyniesie nam dodatkowy profit ze skanowanych systemów. Trzeba jednak pamiętać, że taka wyprawa może zająć nam kilka tygodni, a może nawet miesięcy, w zależności od tego, jak daleko jest nasz cel podróży. I teraz w zależności od sytuacji misje pasażerskie potrafią być nie tylko ciekawe i emocjonujące, ale też zaprowadzić nas do naprawdę ciekawych lokacji w galaktyce. Osobiście naprawdę gorąco polecam ich spróbować, żeby samemu się przekonać, jakie ciekawe miejscówki dzięki nim odkryjemy.
I na tym kończymy pierwszą część poradnika opisującego misje. Przypominam też, że ta miniseria jest o misjach dla statków i łazików. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie pod filmem, albo może coś pominąłem, coś przegapiłem, piszcie w komentarzach, a jeszcze lepiej wpadnijcie na mój kanał Twitch pogadać na żywo. Streamuję kilka razy w tygodniu, najczęściej elitkę, więc tam mnie właśnie najłatwiej i najszybciej złapiecie. W następnym odcinku lub odcinkach, nie wiem ile tego wyjdzie, <laughs> omówimy sobie rodzaje zwykłych, to znaczy niepasażerskich misji. A trochę tego naprawdę jest. Natomiast na dzisiaj to już wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się dla Was przydatny. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić pod filmem łapki w górę i komentarza, bo to naprawdę pomaga mi w dotarciu do większej ilości widzów. Ja tymczasem się już z Wami żegnam i jak zawsze życzę Wam tyle samo lądowań, co startów. Latajcie bezpiecznie, piloci, albo i nie!